Witam serdecznie. Dziś przepis na sos paprykowo-pomidorowy. Będzie on jeszcze oczywiście z cebulą, z jabłkami, jak tutaj widzicie. Także troszeczkę tego wszystkiego jest. Ja znowu nagrywam na dworze, chyba od tego nagrywania dostałem chrypę. Także dzisiaj, no taki głos mam, jaki mam. Nic nie zrobimy. Przepis jest inspirowany kuchnią kaukaską, więc myślę, że Wam się spodoba i na pewno będzie bardzo, bardzo pyszny. Ja Was zapraszam i oczywiście zapraszam również do komentarzy, do subskrypcji mojego kanału i lecimy z przepisem. Więc przepis zaczniemy od tego, że uporamy się z pomidorami, bo z tym jest najwięcej roboty. Biorę pomidora i po prostu go tutaj nakrawam w ten sposób i wrzucam do jakiegoś garnka lub miski. Zaraz będziemy musieli je sparzyć i obrać ze skóry. Więc tak to robię i zalewam za chwileczkę gorącą wodą. Ja sobie to zrobię poza kamerą i za chwileczkę zobaczycie, jak je ubieram, więc dajcie mi chwilę, aż to wszystko ogarnę. Jeszcze Wam powiem, że pomidory im bardziej dojrzałe, tym lepsze. Ja widzicie, u mnie tu nawet niektóre już pękają, są tak mocno dojrzałe, więc takie właśnie, takie pomidory szukamy. Jak widzicie, pomidory już mam wszystkie pokrojone. Teraz je sobie sparzę gorącą wodą. Powolutku z czajnika polewam je wszystkie. I teraz nawet one nie są wszystkie zanurzone w wodzie, ale przykryjcie je. Przykryjcie je na dziesięć minut, one się na pewno sparzą i wtedy będziemy je dopiero obierali. W tym czasie, kiedy pomidory są traktowane gorącą wodą, one tam sobie odpoczywają chwilę. Ja potnę szybko sobie cebulę i cebulę potnę w kostkę. Oczywiście wszystkie składniki znajdziecie pod filmem napisane, więc ze spokojem na razie patrzcie, co ja robię, a później zobaczycie, ile czego potrzeba. Więc kroimy cebulę w kostkę. No i proszę, nagrywam na dworze, uczestniczycie w wielu różnych wydarzeniach. Chyba jedzie wesele, no bo trąbią. Słyszycie to? Także nie wiem, kto ma ślub, ale życzymy młodej parze wszystkiego najlepszego. Okej, kostka nieregularna, jaką zrobicie, taką będziecie mieli ze spokojem. Cebula pokrojona, wracamy do pomidorów.
No i zobaczcie, po paru minutach, w sumie to było tak długo jak kroiłem, e, jak kroiłem e, cebulę. Tu jest, są moje pomidory, elegancko skórka odchodzi, widzicie? I tak, tak jest we wszystkich, zobaczcie, jakie są pomarszczone. Ja wam tylko powiem, o co teraz chodzi. No muszę obrać z tej skóry. Ktoś mu powie, że lepiej to zblendować i dobra jest. Ale ja bym chciał, żeby tam były trochę kawałki takich tych owoców, ale nie chcę kawałków skóry z pomidora, bo ta skóra z pomidora jest zawsze twarda. E, więc teraz tak, kroję to na cztery części i usuwam gniazda nasienne. Tu jest praktycznie sama woda i nasiona. Ja tego nie chcę. Ja chcę mieć, zobaczcie. Ja chcę mieć sam miąższ. Jeżeli chcecie sobie zostawić i to później, zobaczcie, co, co z tego zostało. To są praktycznie same nasiona i woda. Więc ja robię w ten sposób, chcę mieć sam miąższ, więc w ten sposób robię dalej. Pomyślałem, że przy jednej robocie, skoro i tak już tutaj mam wyciągnięte te pestki, pokroję to taką kostkę, centymetr na centymetr, mniejszą, większą, jak się po prostu wam uda. Nie ma to większego znaczenia zasadniczo. Widzicie? Także trochę zabawy jest z samymi pomidorami, ale im więcej im czasu poświęcicie i zrobicie to dokładniej, tym efekt będzie po prostu lepszy. Więc pomidory mam ogarnięte, zobaczcie, tak to wygląda. No gdzieniegdzie są pestki, ale tego jest naprawdę bardzo mało. Jest tu praktycznie sam miąższ, świetna sprawa, świetna baza. To już nawet można by zawekować i by było to świetne do zup na zimę. Ale my jedziemy z przepisem dalej, nie zatrzymujemy się. No i następne co zrobimy, to mam tutaj umyte papryki. Z nich już skóry nie ściągam. Jeżeli chcecie, oczywiście możecie przypiec w piekarniku, tak jak robiliśmy ajwar, po dwadzieścia minut z każdej strony, dwieście stopni i ściągnąć tą skórę. Ja już w tym przypadku skóry nie ściągam, ale bardzo drobno pokroję tą paprykę, no mniej jak nawet centymetr na centymetr, takie kawałeczki. Widzicie, tak obkrawam dookoła. I tu ten ogryzek jeszcze u góry. Widzicie, tak jest najszybciej, chyba ten sposób jest taki dosyć fajny. No i co? No i kroję sobie to. Tego krojenia, tego, tego, tej zabawy trochę jest, ale naprawdę efekt jest później znakomity. No i zimą wiecie co jecie. No i zobaczcie, taka drobna kostka.
A wszystko dodaję do tej miski z pomidorami. Więc jadę teraz. Tutaj mam trzy i pół kilograma papryki, więc trochę tego krojenia jest. No ale niestety pokroić trzeba. Więc widzimy się za chwileczkę. Więc jak widzicie, paprykę mam już ogarniętą. Teraz zostały nam jeszcze w sumie dwa składniki. Bardzo proste i szybkie do ogarnięcia. Mianowicie mam tutaj dwie główki czosnku i ten czosnek tylko sobie zetrę na tych mniejszych oczkach. Można je też wycisnąć przez praskę, jeśli chcecie, nie ma problemu. Ja sobie ścieram. Dla mnie chyba jest tak szybciej nawet. Czosnek jest już ogarnięty, więc zostają nam jeszcze jabłka. Jabłka obiorę i potnę w drobną kostkę. Więc jabłka obieram. Przekrawam na połowę. Jeszcze raz na połowę. Wycinam te gniazda. I tnę w taką niewielką kostkę. Ok, tak postępuję z resztą jabłek i dorzucam do papryki. Więc jabłka, jak widzicie, też mam już pocięte. Przygotowana maszynka i za chwileczkę postawię na niej garnek. Więc tu mam mój garnek. Ten garnek ma dwanaście litrów. Włączam od razu na maksa. Dodaję oliwę. Po chwili wrzucam cebulę. I cebuli nie smażymy na jakiś kolor. Chodzi mi tylko o to, żeby ona przestała być surowa. Więc chwilę ją tylko podsmażamy. W tej chwili cebula już mi wyraźnie zmiękła i dodaję jabłka z papryką. Praktycznie dodaję wszystko to, co przygotowaliśmy, oprócz czosnku. Czosnku jeszcze nie dodajemy. Garnek jest dlatego tak duży, no bo składników jest bardzo dużo. Przygotowanie tych składników chwilę czasu zajmuje, ale naprawdę to się opłaca. Mieszamy i w tym momencie zmniejszam grzanie. Trochę to tylko pomieszam, bo ta cebula już była e, usmażona na dole. Na razie nie dodaję żadnych przypraw, nic więcej. Zmniejszam tylko to grzanie, nie wiem, czy o tym wspominałem.
I tak będziemy to dusili tak z dwie godziny przynajmniej. Chodzi o to, żeby ta warzywa nam się wszystkie same rozleciały po prostu pod wpływem temperatury. Więc teraz co? Zostaje nam tylko raz po raz to zamieszać i niech to sobie stoi na tym małym ogniu, na tym małym palniku, czy tam na tym czymś, <laughs> co ma po prostu małą moc u was. U mnie jest to akurat y, taka mała indukcja. Więc zostawiamy i niech to się powolutku, powolutku tutaj e, dusi. Ja to sobie jeszcze przykryję. Przyspieszy to trochę proces tego zmiękczania tych wszystkich e, składników. Więc widzimy się za chwilę, jak to troszeczkę, troszeczkę zmieni swoją postać. Zobaczcie, już po paru minutach, e, jak tylko to włączyłem, e, zaczynają warzywa, warzywa i owoce <laughs> puszczać e, soki. Tak to wygląda. Chciałem wam pokazać, jak to wygląda, ale widzę, że tutaj para tak daje. Więc na chwilę wyłączę grzanie. I zobaczcie. Tak to wygląda. Jest to mocno gęste. Warzywa się już powoli roz, roz, rozlatują. Więc w tym momencie dodam czosnek, o którym żeśmy wspomnieli dzisiaj już, przy tym przepisie właśnie. Włączę z powrotem grzanie. I teraz jeszcze będę to gotował pół godziny i już powoli będę dodawał dodatkowe przyprawy, tylko że już tego nie przykrywam. Chcę, żeby to odparowało jak najmocniej. Teraz dodaję jedną łyżkę pieprzu mielonego. Ja muszę się trochę pomęczyć i pokręcić. Olej lub oliwa. Ja naleję oliwę. Jedną czwartą szklanki oliwy lub oleju. Połowę szklanki octu, u mnie ocet jabłkowy. Dwie łyżki płaskie soli. I u mnie to jest sól zwykła, taka do zapraw, niejodowana. Muszę to pomieszać. Jeszcze to będziemy po dodaniu składników wszystkich z dwadzieścia minut jeszcze będziemy to gotowali. I na tą ilość cztery łyżki cukru. Ok. Widzicie, warzywa się już rozpadły. Ja to jeszcze tylko delikatnie potraktuję, bardzo delikatnie blenderem. Podkręcam temperaturę grzania. Niech to znowu zacznie się gotować. I tak jeszcze dwadzieścia minut musimy z tymi przyprawami to gotować. Nic więcej. Później tylko blender i słoiki. Zaraz wam wszystko pokażę.
Zobaczcie, tak to wygląda. Jeszcze chwileczkę można by to ciągnąć, ja już więcej nic z tym nie będę robił. To jest już dość gęste. Ja to wyłączę teraz i delikatnie tylko zblenduję. Ale nie chcę mocno tego blendować, chcę, żeby te kawałki y, tych wszystkich warzyw i owoców się tutaj zachowały. I zobaczcie, powstał mi taki sos. On jeszcze troszeczkę zgęstnieje, jak będzie zimny, on jest teraz bardzo gorący. Ja go zaraz nalewam do słoików, jest bardzo intensywny w smaku. Naprawdę świetny, możecie sobie nim podkręcić różne sosy, możecie podkręcić nim zupy, możecie dodać sobie normalnie do jakiegoś mięsa, do ryb, no po prostu świetna sprawa. Ja go od razu nakładam do słoików. Słoiki mam różne i mam takie mniejsze, i mam takie czterysta pięćdziesiąt mililitrów, takie większe, więc wlewam. Oczywiście jak dłużej będziecie odparowywali, on jeszcze będzie bardziej gęsty. Dla mnie taki jest ok. Nie nakładam do, do pełnego słoika, zostawiam tam półtora centymetra wolnej przestrzeni. I zobaczcie, tyle tego dobrodziejstwa mi tutaj wyszło. Ja tutaj mam wyparzone wieczka, tu było pełno wody, one są wyparzone. Więc ja tylko je po prostu wyciągam, takie wyparzone, przecieram i delikatnie dokręcam. Tak robię z wszystkimi słoikami. Oczywiście jak tu coś też można przetrzeć oczywiście. Nie wiem jak u was, u mnie słoiki zawsze się wszystkie zaciągają, więc kto robi zaprawy, ten wie, jakie tam są te wszystkie sztuczki. Ja o tym, że wieczka muszą być suche od spodu, też nigdy nie wiedziałem. Ale stosując te parę trików, zawsze, zawsze wszystko wychodzi, nic się nie psuje. No i teraz słoiki układam na blachę, taką od piekarnika.
Wlewam tą blachę dosłownie trochę wody, ale tyle wystarczy. Najważniejsze jest to, ustawiam teraz piekarnik na sto trzydzieści stopni i od zimnego piekarnika wkładam to na czterdzieści minut. Po czterdziestu minutach wyłączam piekarnik, lekko uchylam drzwiczka, zostawiam do rana, rano przychodzę i wszystkie są pozaciągane. Więc ja Was serdecznie pozdrawiam i do zobaczenia. Sorry za ten dzisiejszy odcinek, że jest taki trochę chaotyczny. Ja też troszeczkę mam ten głos zmieniony, ale będzie lepiej. Ja się wykuruję i będzie na pewno lepiej. Więc ja Was serdecznie pozdrawiam i do zobaczenia.